Ja Ci podam twój rower. Czy tu tutaj rowery te co chodzi? I będziemy skakać kurwa, no bo jak nie? Ja mogę skoczyć. Kurwa, jebie ta woda, ja pierdolę. E, tu krzywy. A ja? <laughs> Tylko czekać aż ktoś się wpierdoli <laughs> Ostrożnie! <laughs> Dobra <mochasko. laughs> That looks so bad. <laughs> <laughs>